Siemanko, siemanko, więc bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj wynalazłem coś, kurwa, jestem w totalnym szoku, trap base, bo mówiliście o trap base'ach bardzo często na live'ach i ja zawsze mówiłem, trap base'y nie działają, mając na myśli te trap base'y, które są zrobione z elektroniką, elektryką, ale i elektroniką. No tak, no ogólnie zostaw łapkę, subskrypcja, może wygrasz skina. Od tego zaczniemy i napisz trap. Trap. Musisz napisać trap. Jak napiszesz trap, to przypnę serduszko tej osoby, która wygrała w komentarzach i będę prosił o trade URL-a, więc sprawdzajcie te komentarze. No. A swoją drogą, dzisiaj odcinek specjalny, bo bardzo często były pytania, czy opłaca się robić trap base? Ja zawsze mówiłem, nie opłaca się robić trap base'ów. Trap base'y są słabe. Trap base'y są ogólnie takie, że są tylko ustawione. No bo taka jest rzeczywistość. Jak chcecie zrobić trap base, to możecie obejrzeć odcinek, który jest ustawiony, ludzie tam wchodzą i to jest ustawka bardzo, bardzo, bardzo duża. Niestety, ale taka jest prawda, że trap base'y, bo od razu widać, że tam jest coś podłączone, że drzwi się same zamkną albo coś, nikt nie chce tam wejść, albo jakieś shotgun trapy i tak dalej. A więc wynalazłem w internecie trap base, który wszedł dosyć niedawno, ktoś go wymyślił i on jest bez żadnej elektroniki i elektryki. A bardziej elektryki, bo więcej tam kabli położonych jest. Tylko normalna taka baska zwykła, która robi też za startówkę, co jest w sumie zajebiste. I macie tam dużo miejsca i takiego trapa, że wystarczy stać pod bazą, udawać awka, albo że macie słabe połączenie z internetem, ktoś was zabija, wchodzi, respicie się i siema. I jest po chłopie. Więc polecam bardzo. Ogólnie już tłumaczę wszystko od początku, od zera będę tłumaczył, dlatego że potem powiecie, że część nie wie, o co chodzi, bo to i dla tych średnio zaawansowanych, i dla tych zaawansowanych, i dla tych początkujących, a początkującym się przyda na 100%, bo na bank jakiś debil w to wejdzie. Więc tak, budujecie sobie na początku z Twigu. Ja mam oczywiście, jestem na serwerze Creative Building, więc muszę sobie ustawić jakiś big rate. O, zajebiście. Budujecie te kwadraty z Twigu i stawiacie sobie ognisko. Jedyny problem w tej bazie, w wybudowaniu jej, to jest to, że długo się buduje. Więc to jest słabe, obok możecie jakąś baskę wybudować, tam przechować materiały i zaczynamy. I teraz tak, dwa kwadraty i dlaczego budujemy ognisko? Dlatego, że ognisko daje nam wysokość. I teraz sobie musicie wejść na to ognisko, nie na samą górę, bo będzie za wysoko, tylko trochę niżej na przykład. Bierzecie trójkąt i budujecie trójkąt, nie? Tak o. Teraz naciskacie Alt, ten do obracania się, i idziecie w lewą stronę. Wtedy będzie wam równomiernie szło tak jakby w bok. I pokażę wam następny trójkącik. I dosuwacie go na maksa do lewej strony, tak jak się da. Cyk. I w ten oto piękny sposób macie różnego rodzaju wysokość. Tutaj jest tak, a tutaj jest wyżej.
Już wam tłumaczę, o co chodzi. Następnie budujemy, Boże, jak ja nienawidzę tych creative buildingów, gdzie mi się noclip włącza, będę się trochę denerwował. Budujemy sobie coś takiego, żeby mieć stability tak zwane i budujemy coś takiego. I to musi być super równo wybudowane, bo jak nie wbudujecie tego równo, więc sobie to przećwiczcie, to nie będziecie mogli postawić tych ścianek. No i teraz tak, standardowo stawiamy sobie w bazie drzwi. Tu sobie stawiamy ścianę, przepiękną. Tutaj sobie stawiamy coś takiego, bo baza będzie trochę podwyższona, coś takiego. I mamy, powiedzmy, swój początek. Oczywiście, ponieważ Creative Building serwery są z dupy, to muszę postawić gdzieś tutaj TC-ka, którego będę mógł potem zniszczyć, bo to wy sobie niszczycie, jak zbudujecie z trójków zwykłą siekierką, wiadomo, o co chodzi. No i teraz sytuacja wygląda następująco. Jak macie coś takiego wybudowane, to budujecie sobie od tego normalne kwadraty, a od tego budujecie sobie nienormalne, jakby na to nie patrzeć, fundamenty. Już tłumaczę, o co chodzi, spokojnie. Teraz dobudowujemy naszą bazę od tej strony, co jest bardzo, bardzo proste. I to jest chyba mocno zrozumiałe. Mam nadzieję, że tak. <clears throat> No i teraz sytuacja jest taka. To potrzebujemy, żeby wybudować sobie coś takiego. Rozumiecie? I teraz możemy to zniszczyć. Jeżeli tak to zrobicie, to na tej wysokości, co był postawiony ten trójkąt, bo to jest ważne, żebyście zrozumieli, o co tu chodzi, a nie budowali na pałę. Na tej wysokości, co był ten trójkąt, zostanie wam to i ta framuga, co będziecie mieli w bazie, więc całą resztę można zniszczyć. Cyk. I zobaczcie, widzicie? To wisi tak pięknie. I tylko o ten element nam chodziło. A druga wysokość naszej bazy to jest ten trójkąt, który był postawiony trochę niżej i od tego były postawione fundamenty, więc możemy postawić fundamenty dalej i możecie postawić sobie całą bazę dalej. W ten oto piękny sposób. Stawiamy sobie dachy, żeby było ładnie, cacy, i tu stawiamy sobie podłogi. Na czym polega ten trap? Już wam tłumaczę. Powiedzmy, że budujecie to na początku, oczywiście mnie się noclip włącza, bo kombinacja przycisków na niektórych serwerach jest, co mnie mega wkurwia, ale już wam tłumaczę, o co chodzi, wybuduję to z drewna. Powiedzmy, że budowaliście to z drewna. Oczywiście ja muszę to wybudować teraz całe. A, pięknie. Zjebałem. Dobra, może być zjebane. Nie ma znaczenia, z czego to budujecie. Powiedzmy, że pierwszą bazę na początku budujecie z drewna, więc ja sobie na razie to wezmę z drewna. Oczywiście potem możecie to zrobić na kamień, na metal, na cokolwiek chcecie, zanim wybudujecie swojego main base'a. I oto w ten piękny sposób wszystko ulepszyłem. Mamy baskę. Tylko teraz problem powstał taki, że ze względu na to, że jestem na Creative Buildingu i musiałem mieć tego TC-ka tu postawionego, to muszę go zniszczyć. Wy prawdopodobnie będziecie budowali sobie tą baskę. No oczywiście. Dziękuję, NoClip, że jesteś cudowny na tym serwerze. Nie polecam tego serwera, to chyba Sanctuary jest. Creative Building Sanctuary, nieważne. W każdym bądź razie, uwaga, proszę państwa.
Stawiamy sobie tutaj coś takiego. Dopiero wtedy możemy postawić TC-ka, żeby on był... Znaczy możecie go od razu postawić, jak to wybudujecie, tylko tak, żeby wam się to zmieściło. Już wam tłumaczę dlaczego. Dlatego, że to zapobiega temu, że tu jest coś... O, widzicie? Tu nic nie widać. Chuja tu widać, nie? A wy z tej strony widzicie szparę i możecie napierdalać po nogach. A jak to działa? Bo myślicie sobie teraz, no dobra, fajnie, tylko tam jeszcze ktoś musi wejść. No już wam tłumaczę, o co chodzi. Robimy sobie dwa razy drzwi. Wezmę sobie takie, pięknie. Zrobiły, cacy. Tutaj sobie stawiamy podwójne. W sensie tu możecie postawić co chcecie, bo to ogólnie wszystko da się postawić. Więc nie ma problemu. O, fajnie, z kodlokiem, zajebiście. Dobra, postawione. I tu budujecie, zwykle się buduje tego airlocka takiego, żeby on blokował. Właśnie budujecie go tak, żeby nie blokował i żeby ktoś tutaj mógł wejść. Najlepiej jak sobie postawicie tutaj jeszcze jakieś skrzynki, inne pierdoły i tak dalej, żeby ktoś był zachęcony tym, żeby wejść do środka. I teraz tak, jest myk, stajecie sobie tu AFK na przykład, albo uciekacie do bazy, otwieracie drzwi, jak jesteście powaleni, albo cokolwiek. Teraz z update'em będzie ciężej, ale bo 3 sekundy będzie trzeba czekać, ja to nagrywam jeszcze przed tym update'em. No ale w każdym razie chodzi o to, żeby te drzwi były otwarte. No i chłop sobie wchodzi tutaj. Tutaj macie jakąś, powiedzmy, jakiegoś boksa, więc on sobie do niego bardzo chce zajrzeć. Taki piękny boks, na przykład w tym miejscu. A wy, jak żeście tam padli, respicie się w bugu, to też wam pokażę, bo to nie jest, że tak, że ja sobie tylko tak gadam. Buga sobie tu stawiacie, żeby go nie było widać. Respicie się w bugu, bierzecie stąd sobie itemsy, sobie stawiacie skrzynki na przykład. Nie mogę skrzynki postawić, a to zajebiście ciekawe jest bardzo. No postaw tą skrzynkę, chamie. A, bo wywaliłem je z serwera. Dobra, moment. Dobra, mamy wszystko wybudowane, wróciłem na serwer i zakończyliśmy na tym, że stawiamy sobie boksa tutaj ze swoimi, powiedzmy, rzeczami. Możecie tych boksów sobie tu postawić od cholery. To możecie ulepszyć jak chcecie, jak nie chcecie, to nie musicie. Postawię tym razem boksa w drugą stronę. Bez znaczenia. Żadnego. No i teraz sytuacja jest taka. Mamy bazę i mamy tą naszą szparę, możemy sobie zrobić łuk. Powiedzmy o cyk, robimy sobie łuczek. Nawet dwa zrobiłem. I przez tą szparę da się strzelać. Oczywiście ja nie potrafię. Jak widzicie, przechodzą normalnie strzały. I tutaj jak sobie chłopa widzicie, to też możecie do niego strzelać. W zależności jaką zrobicie różnicę poziomów tych trójkątów, to można zrobić tak, że to budujecie, a można zrobić tak, że tego nie budujecie i w dalszym ciągu będziecie widzieli tam sobie chłopa. Jego nogi przynajmniej, bo musimy powiedzmy postawić coś dosyć niskiego, żeby jakiś typ tu wszedł. A teraz jak to działa jako trap? Oczywiście otwieramy sobie tak drzwi, dajecie się tu zabijać. Następnie respicie się w bazie i czekacie, aż chłop tutaj sobie wejdzie powiedzmy do tej skrzynki. Jak jest w tym miejscu, co widzicie, on tu was ledwo widzi.
To z tej strony robimy taki myk, że możemy zamknąć sobie drzwi. Ha! I mamy zajączka w klatce. I jest Sasito. Mamy chłopa i można go tłuc, ile wlezie. Oczywiście jest jeden minus. Jeszcze. Poza tym, że ciężko to dosyć wybudować, to niestety, ale wszystkie trap base'y działają tak, że jak je gdzieś wybudujecie, najlepiej na środku mapy, gdzie jest największy rozpierdziel i na serwerze jest dużo osób, to po jakimś czasie ludzie i tak się dowiedzą, że niestety, ale tutaj jest trap base, więc to robi i za startówkę, i za trapa. Za trapa wam zrobi na początku, zabijecie kilka osób. Testowałem, wszedłem sobie na serwer razy 3 i ludzie wchodzili tu jak debile. Dlaczego wchodzili? Dlatego, że nie widać zupełnie tego, że tu... Na początku mieli stracha, że tutaj jest coś, nie? Ale jak wchodzili sobie tu, widzieli, że tutaj nic nie ma, o, tak o, to nie widzieli tej szpary. Bo tej szpary w sumie, widzicie, tutaj jak jest wbudowany ten twig, to tego zupełnie nie widać. A tutaj jak go nie ma, to trochę widać, więc możecie sobie zrobić to z twigu, a potem jak ktoś tu wejdzie, to to rozwalacie, nie ma mniejszego znaczenia. W każdym razie zupełnie nie widać, że to jest jakikolwiek trap i że tam jest dziura, więc ludzie sobie wchodzą powoli, chcą sięgnąć tą skrzynkę i muszą sobie wejść aż dotąd. I ich widzicie, zamykacie drzwi, no i tyle. I potem już jest porobione. Jak będzie baza normalnie wbudowana, to chłop i tak od środka wam jej nie zniszczy, więc możecie się tam respić i 20 razy, tylko będziecie musieli timer odczekać i chłopa zabijacie. Proste jak budowa cepa. Fajna startówka połączona z trapem. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się dzisiaj podobało. Jak wam się nie podobało, to trudno, kurwa, już więcej nic nie wymyślę. I tak podpierdalam content z zagranicy, żeby było dobrze. I zostawić proszę łapkę, subskrypcję, jak napiszecie w komentarzu, bo w komentarzu musi być napisane trap. Jak napiszecie trap w komentarzu, to jednej osobie przypnę serduszko i napiszę w tym komentarzu, że podała trade URL-a do wysyłki skina z Rusta. A ja się żegnam. Trzymajcie się. Życzę wam miłego dnia albo wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Cześć.
Who do the shit that I